A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie malutką Wenecją i postaramy się z maleńkiego państwa stworzyć potęgę na Morzu Śródziemnym. Proszę bardzo, moi drodzy, mamy tutaj taką piękną Wenecję. Mamy tutaj trochę terenów, nie jest aż tak tragicznie, znaczy nie, no jest słabo, ale też mamy, moi drodzy, wasali. Mamy tutaj właśnie wasala na, to jest dzisiejsza Kreta, tutaj kilka wysepek. Szczerze byśmy ich podbili z czasem, weźmy sobie podatki, towary. No i zobaczmy, moi drodzy, kto tutaj dominuje na Morzu Śródziemnym. No na pewno tutaj mamy kilka takich państw jak Aragonia, Królestwo Francji, tutaj mamy Neapol, mamy, moi drodzy, Imperium Osmańskie. No i dzisiaj postaramy się ich stąd wyrzucić. Musimy się porozwijać, ponieważ mamy czterdzieste pierwsze miejsce. To nie jest dobry wynik. Dajmy sobie trzymanie wojska na start, no bo raczej to już od początku będziemy prowadzić sporo wojen. Reszta w populację oraz właśnie w ekonomię. No to już mamy na start prowincję do ogarnięcia. Trochę smutne. Z Wenecji będziemy mogli zrobić Włochy, ale raczej nie. Będziemy taką własną republiką. Chociaż tu niby mamy monarchię, ale dobra. Ja się nazywam Republika Wenecka. No nieważne. Musimy trochę pozbierać pieniędzy i zacząć, moi drodzy, atakować księstwa tutaj malutkie, bo póki co one są słabe, ale z czasem mogą urosnąć tutaj nieźle w siłę. O, właśnie, bo mają tutaj tylko na razie tysiąc osiemset. To jest akurat spoczko, możemy ich szybko tutaj zajmować. Tutaj podzielimy sobie tą armię i postaramy się od razu wjechać na, o nie tu, tylko tu, na tego gościa, Ferrera. Musimy popodbijać włoskie księstwa. O, tutaj weszła mi armia i od razu zniknęła. Ale to dobrze, dobrze. Akurat możemy sobie właśnie teraz rozwiązać jednostki i zacząć asymilować. Jak coś, to po prostu, jak dajcie asymilację, bo wiele osób się pyta, Ryniu, jak tylko asymilujesz, to po prostu klikacie tą tutaj opcję i ona przerzuca was od razu na kolejną prowincję i wtedy jak tak szybko klikacie, to wszystkie państwa bardzo szybko asymilujecie. Oczywiście na komputerach, nie na jakichś tam telefonach. Ja nigdy na telefonie nie grałem w Age of History dwa i trzy, no bo po co, jak jest na komputerze. Tutaj też mamy Austrię, na którą trzeba uważać, mamy Węgrów, no trochę tych państw tutaj jest, które nam zagrażają. O, Osman, moi drodzy. Osman zaatakował. Czy ja mogę się już poddać? Nie. E, to jest niedobrze, to jest bardzo niedobrze. Zobaczymy. Znaczy, no kurde, on ten teren no w sumie nam zakosi, ale w razie czego jakieś desanty czy coś, to chyba się obronię. Nego na razie będę trzymał pieniądze. Opłynie jakieś tysiąc. Dobra, ale tysiak tylko, no to luźno. Jeszcze na twierdzy zwierzą. <laughs> To pozdro. Dobra, weź to sobie, co? Osman, weź sobie tą prowincję. Dobra, się tak szybko nie podda. Ale lajtowo, dobra. E, to nie będziemy po prostu na niego marnować czasu. On będzie mi się tutaj desantował bardzo małą ilością wojska. Raczej, e, bo desanty tutaj są, e, że tak powiem, morze to jest tutaj najlepszą granicą w Age of History dwa. Dlatego my po prostu dalej będziemy tutaj atakować te księstwa. Kawałek po kawałku je zjadać. Już na dziesiąte miejsce awansowaliśmy, mega szybko. Ale w sumie no tak, bo na tym scenariuszu tysiąc czterysta czterdziestym to jest dużo małych państw, słabych. O, dwa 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 armii, a teraz będzie cztery cztery cztery. Uuu, tutaj papież może zareagować, ale dobra, może zdążymy, zanim w ogóle papież coś zrobi. O kurde, tutaj jeszcze Osman mi się przebija. Przez Bośnię, to niedobrze. Tutaj spróbujemy to obronić. Hyc, udało się. A papież tutaj reaguje, kurde, nie chciałem się <laughs> bić z papieżem, ale dobra. O kurde, ile papież ma jednostek? O ja nie mogę, widzowie. Nie wygląda to kolorowo, ale Osman tylko desant dwieście, okej. Kurde, ten Osman się tutaj przebija wszędzie. Na szczęście papież sobie dał spokój, ale inne tutaj jakieś księstwa Bośni mnie Jeszcze. O kurde, i Osman sobie przechodzi. On przez wszystkie kraje tutaj przechodzi. Wszyscy dają mu dostęp. No ja nie mogę. Fajne chrześcijańskie państwa, moi drodzy. Wypadł mi stąd, pyk, nie ma was, nie ma was. Kurde, tu mi się... Jeszcze przez Austrię, nie no, dajcie mi spokój. No powiem wam, gorąco tutaj, strasznie dużo wojen, jeszcze Serbia teraz. No jeszcze mi deklarację niepodległości chcą. No dobra, no muszę się zgodzić, no. Trzy wojny naraz, ciężki temat. Tu mi się rozbijają, w sumie dobrze. Dobra, Bośnia się odwaliła, na tyle dobrze. Staramy się jeszcze tutaj odbić te tereny. Dobra, i Osman, czy ty się ode mnie odwalisz? Dobra, w końcu mamy to. I teraz ta Serbia niech też się odwali ode mnie. No oni się nie chcą odwalić, kurde, nieładnie. Dobra, udało się, moi drodzy, obroniłem się przed wszystkimi. No, mogło być gorzej, to nie były aż tak ciężkie wojny, ale też nie było jakoś specjalnie łatwo. Ale w międzyczasie tutaj ogarnęły się inne prowincje, więc jeżeli chodzi o kwestię asymilacji, więc możemy tutaj dalej działać, odbijać. Na przykład taką Republikę Florencką. Hyc, hyc, aha, no nieźle, okej. Trochę poszaleli, ale nie damy się tutaj rozlać. Dobra, mamy to. Zaraz tą Sienę sobie zjemy, później państwo kościelne, no i lecimy tutaj w stronę Neapolu, a później jakaś Austria. No w sumie i tak jesteśmy już wyżej w rankingu, ale trzeba na nich uważać. Dobra, spróbujmy tę kolegę dojechać. Od razu wszyscy na stolicę, e, dwa koła tylko, no dobrze. Więc zaraz będziemy musieli się klepać z papieżem. Aha, Węgry mnie zaatakowały, no rewelacja. A, Austria i Węgry. To jeszcze większa rewelacja. No na razie się tutaj tak trochę bardziej rozbijają o mnie. Zobaczymy, czy damy radę. Ty, ja co ty państwa takie jakieś agresywne? Ja nie rozumiem. Od kiedy tak się stało, że oni tacy wszyscy agresywni? No to jest akurat spoko, że ten front się nie zwiększa za bardzo. Możemy sobie tutaj ich zamykać. O właśnie. I tutaj teraz wbić. A, no tak, przebili się. Standardowo. Zostawić jedną lukę, oni zaraz to wykorzystają. Nie. A teraz przypał mają Austriacy, bo ich, moi drodzy, właśnie zaatakowała... Zaatakował Czech. Bardzo dobrze dla nas. To jest dobra informacja. To oczywiście Węgry będą nam przeszkadzać, ale okej. To w sumie z Austriakiem chyba możemy zakończyć tutaj temat, że biorę to, to, to i to. Baw się dobrze, ziomek. I teraz został tylko Węgier, który też tak sobie średnio tutaj radzi, średnio dycha. Więc, więc już tak y, dużą część armii im wypaliłem. No to jeszcze jakieś próby. Dobra, zakosimy coś mu tutaj, bo też nie chcę się bić za długo z nimi. No, coś takiego daj i nara. No, mamy to. Dobrze, dobrze. Jakoś poszło. Atakują nas, ale my się jakoś tam bronimy. Oczywiście to nie jest mój ulubiony taki scenariusz, że mi nagle wypowiadają wojnę. Jeszcze dwa takie duże państwa. Polska siedemdziesiąta trzecia? Co się stało z Polską? O nie! Śląsk zjadł Polskę, moi drodzy. No, kolejni są niepodległości, ale teraz jesteśmy mocniejsi, możemy temu zarazić. Tutaj się po prostu zdesantować i ktoś jeszcze mi wypowiedział wojnę. A ci tutaj. Oni mają do nas dostępu wojskowego, idź sobie. I hyc, dobra. I nawet tutaj nie będziemy się bawić, po prostu anekcja. Bierzemy te wyspy. Ja się ciągle czaję, ja się ciągle tutaj czaję, moi drodzy, na papieża, ale problem z tym jest. Hyc, hyc, hyc. Okej. Teraz zobaczymy, że papież jest gdzieś tam na wojnie, więc będzie chyba łatwiej tutaj zająć. No, mamy go. Łatwo, łatwo. Widziałem jakieś tutaj jednostki, co płyną. Okej, tutaj we Włoszech, no, już nawet dominujemy, można tak powiedzieć. Uuu, moi drodzy, sami mnie tutaj zaatakowali. No to nieładnie. Nie tylko oni. Marchia Brandenburska, czy wy jesteście poważni? Dobra, ale hmm, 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 hmm. Na tych terenach jeszcze nie mogę tak super dużo rekrutować. Marchia Brandenburska ma tylko trzy prowincje. No dobra, to fajnie. Nawet jak przyjdą, to zostaną pokonani. Uj, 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 dobra. Dobra, czy oni się już wypalili z armią? Bo trochę tutaj się wbiło. Jeszcze trochę się bronimy. Oni nie są wcale jacyś super potężni. Które oni mają miejsce? czterdzieste No teraz wbijamy na stolicę i oni tak, wypalili się z całej armii. No i bardzo dobrze, czyli tutaj sobie już, moi drodzy, weźmiemy południowe Włochy. Italiano, mamma mia. Hyc, hyc, no i pięknie, moi drodzy. Piękne tutaj prowincje po siedem, pięć, sześć punktów, więc dosyć takie fajne, rozwinięte. Ale nas atakują w dzisiejszym odcinku, co nie? Mało co my atakujemy, większość to oni nas atakują. O, i mamy z zakonem maltańskim wojnę, no skoro chcą, czemu nie? Możemy Maltę sobie zakosić. Też ważny punkt tutaj na Morzu Śródziemnym do podbicia. Elo, dzięki, nara. Mając te wojsko moglibyśmy też podbić, moi drodzy, naszego byłego wasala, czyli tak zwaną Kretę. Oni w ogóle mają wojnę z Albanią. Niby zareaguje tutaj Cypr, ale zobaczymy, czy ten Cypr też będziemy w stanie pokonać. Tu się wbijamy, dzięki, nara. Jakbyśmy Cypr jeszcze przejęli, to byłoby nieźle. Hyc. Okej. Proszę, nie miej nic na stolicy. Dobra, coś tam mają, ale i tak się udało. dziewięćdziesiąt cztery jednostek. Normalnie, moi drodzy, jakbym grał z kalkulatorem. Kreta, Cypr. Dobrze, ty, to to jest mega mocne. To już tutaj naprawdę kontrolujemy całkiem dużo. Patrzcie, przez te wyspy, przez Kretę. Trudno tutaj w ogóle się dostać do Morza Czarnego. Tutaj mamy Maltę. Można by się pokusić teraz o Bośnię oraz Serbię i Albanię, żeby też tutaj im, żeby tutaj ich wchłonąć i żeby właśnie kolejne państwa z dostępem do Morza Śródziemnego byłyby nasze. Znowu Węgry mi wypowiedziały wojnę. Co to jest? Burgundii Księstwo. No Węgry to tak, no dobra, możemy ich tam trochę coś tam ugryźć. Też nie zależy mi za bardzo na nich. Coś tam jakieś, coś tam jakieś jednostki wystawili. Hyc, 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 hyc. Coś tu tylko tyle weźmiemy. Więcej nie potrzebuję, a nawet nie wezmę. Dobra, to weźmy tak i tak. Bo ja nie chcę się z nimi klepać, właśnie, bo nas to nie interesuje. Księstwo Burgundii. Oni gdzieś tutaj są. Tutaj są. Nie, to nie jest Księstwo Burgundii, to jest Księstwo Burgundii. No duże, całkiem spore, ale no mówię, nie chcę się z nimi klepać. O, tutaj właśnie mamy Republika Genui, to byśmy mogli podbić. Oni tutaj też są mocni, całkiem ładnie, całkiem ładną część tutaj mają. No moglibyśmy się tutaj coś przygotować. Tutaj taki jeden mocny stack powinien dać radę, bo tutaj dosyć takie wąskie tematy, wąskie klimaty. O, proszę bardzo, ładnie. Wypowiedzmy im wojnę. Niby Prowansja jeszcze zareaguje. Tutaj siódemka w nas biła, pyk, już mają po stolicy. Tutaj dwadzieścia jeden koła, to jest sporo. O właśnie, jeszcze Monako tutaj jest. Hyc, hyc, witam. Tutaj się podzielimy. Właśnie tutaj zaczyna nam się robić z tym księstwem tutaj prowincja, znaczy granica. Ja nie chciałbym się z nimi właśnie klepać. Dobra, i wy tutaj. Pięknie. Kolejne państwo nasze z dostępem. No tutaj rozrastamy się bardzo ładnie, ale z tym gościem nie chcę się bić, bo on właśnie nie ma nic takiego. No i dobrze. Teraz możemy tak, zjeść sobie to państwo miasto, bo mi tak brzydko tutaj granica wychodzi przez nich. Jeszcze ten Mediolan. To jest Mediolan? Tak. Też byśmy mogli ich zjeść. Co tu Francja robi? Francja przeniosła stolicę, moi drodzy, do Hiszpanii. Niezłe, niezłe cyrki się tu dzieją. Dobra, tu już mamy ładną armię. Zjemy ich w jednej turze? O, to jest pytanie, czy się może gdzieś odbijemy. Pyk, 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 pyk. Okej. Jednoturowa wojna. Fajne prowincje, siedem, osiem, nice, nice. To mamy. Może teraz pójdziemy sobie na Bałkany. Rymy. Raczej tutaj na Bośnie więcej nie trzeba, po prostu nawet nic nie rekrutuję. Biorę to wojsko, co przed chwilą używaliśmy. No, oni się tutaj porozbijają, a ja sobie wchodzę jak do siebie. O, kurde, dobra, wywalili z jakąś szóstką. No właśnie, coś się już tu będą próbować rozlewać. Cyk, cyk, okej. Wy tu i wy tu.
Bośnia poległa. Przydałoby się właśnie jeszcze Serbia, Albania, bo mają dostęp do morza. Nawet granice ładnie by wyglądały. O, tu mnie coś atakuje. Takie maleńkie coś, tylko weźcie mi tu armię, ogarnijcie. To już dziewięć tysięcy miało, taki mały potworek. O, piątka, cyk, dobra. To na razie ich odbijamy. Taka nieoczekiwana po prostu sytuacja. To już sobie wchodzimy tak trochę do Niemiec. Księstwa niemieckie przejmujemy. Wjeżdżamy w Serbię. Od razu atak na stolicę. Jestem ciekawy, czy się odbijemy, czy nie. Stolica zazwyczaj... A nie, siedemset jednostek tylko. Zazwyczaj najbardziej zabezpieczona, ale widzę, że nie tym razem. No, to słaba ta Serbia, mega słaba. A nie, tam się odbiłem. O kurde, nie lubię tak. Aha, oni się nie ruszają tu? Ciekawe. Dzięki Nara. Już coraz większa granica z Osmanem. Jeszcze właśnie byśmy podbili tą Albanię. Nie ma sensu, żeby istniała. Hyc i hyc. Znowu Węgry i Austria mi wypowiedziały wojnę. No nie, no co wy robicie? Po co? Co ty robisz? Co ty robisz? No na szczęście jesteśmy tak silni, że Austria od razu już powiedziała, dobra, dobra, jednak się nie bije. Węgry też coś dziwnego odwalają. Atakują mnie z jakimiś pięćdziesięcioma jednostkami. O, ci jeszcze mnie atakują. Dobra, dobra. Bo już zaczyna się robić imba. Weź tą prowincję. Od Węgra i tyle. Ci mnie tu atakują. Trzeba ich posprzątać. Co to w ogóle za kraj jest? Aragonia. O, Aragonia nawet spoko, bo w sumie one mają dużo terenu na morzu. Przydałoby się to przejąć. Tutaj w ogóle muszę zacząć jakąś asymilację robić. Emirat Granady jeszcze mnie zaatakował. Oni są tutaj. I kurde, w Hiszpanii fajnie, bo tutaj mają właśnie dostęp ogólnie do całego Morza Śródziemnego. Więc ich też pojedziemy zaraz. Wbijamy się tutaj. Hyc, hyc. Tutaj wszystko przejmujemy. To nich będziemy mogli mieć bardzo dużo terenów takich fajnych. Jeszcze ci mnie... O kurde! Ci mnie atakują. Hmm, niedobrze, nie fajnie. No ale dobra, raczej się tutaj obronimy. Dwie wojny naraz, moi drodzy. Coś tutaj wywalają jednostki, ale nie wiem, czy coś im to da. Tutaj spróbujemy się wbić, odbić ten teren. O kurde, jedenaście koła tam mieli. Ledwo co to przejęłem. No i to jakąś wieżę może postawimy, żeby widzieć, co się dzieje. Dobra, tu jest spoczko. I tą Aragonię to my w sumie mamy już zjedzoną, co nie? Z tego co widzę, to tak, to możemy im to zabrać. Pyk. Tu część wyspki, wyspy, pyk. O, siódemka tu będzie wchodzić. Ja nie mogę. Se znaleźli okazję do ataku, a wy wbijajcie się tutaj, na Gibraltar. Ciągle wojny, ciągle ktoś mnie atakuje. To jest taka zwykła, normalna agresywność. Jeszcze jestem top jeden. Jaki jest sens mnie atakować? Przecież to jest istna głupota. Dobra, tu mamy desancior. Tu się spróbujmy dalej wbijać. Najgorsze jest to, że ten elektorat Saksonii jest strasznie silny. Ale albo mi się wydaje, albo kończy mi się wojsko. Tutaj wbijamy na tą Grenadę. Dobra, tutaj mocny atak. Dobra, spróbujmy tu teraz wejść, jak tak mocno zaatakowali. Hyc, hyc, okej. Tutaj jeszcze dwa, okej. Tu możemy sobie co nieco dorekrutować. No i będziemy mieli tereny w południowej Hiszpanii, na to wygląda. Więc bardzo dobrze. O kurde, ta Saksonia się nie poddaje. Dobra, z tamtym już mogę kończyć wojnę. No i teraz bez naszej zgody nikt nie wpłynie na Morze Śródziemne. Tutaj się wbijmy coś takiego. Pyk, pyk, pyk. Aha, podbijałem się. Hyc i hyc. Dobra, mamy to i z nimi też pogadamy o pokoju, że nie, nie obrażam się, daj mi, daj mi tylko jedną prowincję. Dobra, niech będzie chociaż ta jedna prowincja, nie chcę się z nim klepać, nie mam po co. Okej, dobrze to wygląda, moi drodzy. Teraz te jednostki wziąłbym tutaj, te jednostki to samo, niech podejdą tutaj. Tu odpalamy oczywiście asymilację terenów. I tutaj mamy coś, Republika Genui, dawaj jedziemy z nimi. Aha, bo oni mi tutaj biją, no wiadomo. Pyk, niech tam sobie coś poprzejmują, tu wbijamy, siema, teraz tutaj siema, rozdzielamy się, siema, siema. Sardynia, Korsyka całkowicie nasza, moi drodzy. Tu jeszcze jest ta Aragonia, w sumie też byśmy mogli tą Aragonię podbić sobie tutaj. A, my jeszcze mamy pokój z nimi.
No tutaj Portugalia jest w ogóle, Królestwo Portugalii. Jakbyśmy tak wypowiedzieli szybką wojnę Portugalii o jedną wyspę? Zgodziliby się? Tak, no i nice. A w ogóle wiemy, jak wygląda Nowy Świat? Chyba nie bardzo. W ogóle nie wiadomo, czy ktoś tam podpłynął, czy nie. Tutaj widzę, że Aragonia się tutaj na tych dwóch wysepkach trzyma, to my tam im pomożemy paść do końca. Hyc i hyc, hyc. Dzięki nara, bo oni tam ktoś z kimś innym się tam biją. No i pięknie. Teraz tak patrzę, moi drodzy, że moglibyśmy się wziąć za Osmana. Tutaj tereny już mamy w miarę ogarnięte. Kontrolujemy już chyba wszystkie wyspy prawie na Morzu Śródziemnym. No zobaczmy, Cypr, Kreta, tutaj te wysepki greckie, Malta, no i jeszcze tutaj w ogóle Gibraltar. Ja bym teraz wywalił Osmana, jako to po prostu taka wojna religijna, żeby postarać się go wywalić z, tutaj z, e, z Europy i zabrać im linię brzegową. Tylko czekajcie, gdzie tu najlepiej rekrutować jednostki? Ilość poborowych tutaj, żeby się tak nie naklikać za dużo. A Osman w ogóle który jest w rankingu? Szósty. Dobra, jednostki się już ustawiają, po kilkanaście na kratkę, więc wypowiedzmy mu wojnę i tutaj zobaczymy, jak ten Osman się zachowa. Czy będzie łatwym, czy ciężkim przeciwnikiem. Zobaczymy, czy będą to jakieś chore desanty. Nie, na razie tutaj czterysta, jakiś tam atak, ok. Ale to jeszcze nic nie jest pewne, co tu będzie się działo. Ja nawet tutaj osiem tysięcy zostawił na plecach, na wszelki wypadek. O właśnie, już tu robi jakiś desancior. Tu jednostki do przodu. On w ogóle tutaj ma stolicę tak blisko. dziewięć koła, pyk, pokonane. Tu już się wbijamy na Morze Czarne. Dobra, w tamto miejsce będzie się desantował i bardzo dobrze. W ogóle ten, Konstantynopol nie jest jego, co ciekawe. Odbijamy tutaj Grecję całą. No, dziękuję, dobranoc. Tutaj jeszcze jednostki przybywają. Wbijamy się już tutaj, pyk. I rozlewanko, żeby były punkty później. No Konstantynopol też by się przydało podbić, tego ziomeczka, bo ten tutaj ziomeczek kontroluje. Karaman, Konstantynopol, ale to u niego to może się udać po prostu, że bierzemy Konstantynopol i nara. To jest taki szybka wojenka. Zobaczmy, ile możemy już wziąć na chwilę obecną. No jeszcze troszeczkę musimy podejść do przodu. Na szczęście tutaj akurat prowincji do podbicia nie brakuje. Wielki Osman pada pod Republiką. Ktoś tam próbuje, ale bardzo małe jednostki. No i elegancko, tutaj prawie już dochodzimy do Ziemi Świętej. No coś takiego możemy mu zakosić. O, proszę bardzo. Na które spadł teraz miejsce? dwudzieste czwarte. No to nieźle. No ale potrzebujemy teraz tutaj portu ważnego, jakim jest Istanbul, czyli lepiej Konstantynopol. A jakąś wojnę mam tutaj z jakimiś nobami, dajcie mi spokój. Teraz robimy tak, stoi tutaj pięćdziesiąt tysięcy ludzi, wypowiadamy wojnę, wchodzimy na Konstantynopol yy, i wy tylko to przyjmujecie do wiadomości, ja biorę ten Konstantynopol. To ma być koniec wojny, rozumiecie? Rozumiecie. No i bardzo miło, sympatycznie. Nie no, tutaj moi drodzy, udało nam się praktycznie z naszej Republiki Weneckiej stworzyć imperium, które tutaj dominuje. Jeszcze został nam jeden gość do podbicia, żeby zgarnąć tutaj część afrykańską i wtedy nikt nie wpłynie, ani nie wypłynie na Morze Śródziemne bez naszej wiedzy, bez naszej zgody. Poza tym ilość tutaj przyczółków jest przeogromna z naszej strony. W sumie mam siedemdziesiąt tysięcy, to nie. O, w ogóle Włochy możemy stworzyć, ale to może zaraz. No w sumie czemu nie? Dawaj, zrobimy te Włochy. Stwórz, tak. Mamy Włochy ładne, zielone. I później możemy zrobić zjednoczone Włochy. I czego nam brakuje? A, tutaj Afryki. Ale to nie, to, to dajcie spokój. Po prostu mamy państwo włoskie. Tylko tak, tutaj musimy się zabezpieczyć przed jakimś atakiem. I jeszcze tutaj, na pewno będą chcieli przyatakować, ale głównie będziemy operować tą siedemdziesiątką.
Musimy się tutaj zdesantować na Barcelonę. Włoska Barcelona. Pyk. Musimy właśnie najpierw zająć te tereny europejskie, później się wbijemy na Afrykę. Ona się tutaj wbili na Gibraltar. Kurde, nie mogę kliknąć, takie to małe. Dobra, tam ty, udało się. Tutaj też jednostki zniszczone. Tutaj zróbmy sobie szybko port. Wielki desant na Afrykę. Aha, Austria. Nie no, Austria, ty jesteś jakaś głupia. Co ty robisz? Po co ty mnie atakujesz? Przecież to jest pewne, że cię dojadę. Tylko tracimy czas antenowy na ciebie. Pyk, mamy to. Jeszcze od rabatu w sumie moglibyśmy skoczyć. Mieć ale rabat. Dawaj, tutaj się rozlejemy. W sumie trochę więcej na tą stolicę. Tutaj mniej na pustynię. Hyc, hyc, hyc. O kurde, mieli tam armię. Odbiłem się. Dobra, zakosiłem jedną prowincję, nara, Austria. No i tutaj, moi drodzy, sobie też przejmujemy tą część tutaj Hiszpanii. Tutaj trochę terenów. No i mamy kompletną kontrolę nad Morzem Śródziemnym. No piękna sprawa, moi drodzy. Piękna sprawa. Tutaj brama, tutaj cała kontrola. No co prawda tutaj Afryka, ale no praktycznie bez nas tutaj nic nie płynie. Co prawda tutaj mogliby podpłynąć, sobie przejść, no ale to przez pustynię się nie opłaca, lepiej drogą morską. Zobaczmy, co się podziało na świecie. Anglia tutaj sobie nieźle dała radę, coś się tutaj wbija na kontynent. Elektorat Saksonii, nice, nice. Dania tutaj coś przyjmuje. Republika Nowogrodzka robi własną Rosję. Yy, co to tutaj jest? Jakiś, nie wiem, sułtanat. A jeszcze bym zobaczył jedną rzecz. Czy tutaj doszło do jakiejś odkrycia Ameryki, do jakiejś kolonizacji? Czy jakieś państwo się tym zainteresowało? Popływamy sobie wzdłuż wybrzeża. No, nie bardzo. Pyk, kolonia włoska. Mamy to. Więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.